Cześć, witam Ciebie w dzisiejszym odcinku. Porozmawiamy sobie na temat odzyskiwania byłych. Pewnie jesteś uradowany, bo sobie pomyślisz, chcę odzyskać byłą i teraz znajdę na ten temat informacje. Otóż, kolego, nie chciałbyś ze mną chyba porozmawiać, yy, jeśli miałbyś dowiedzieć się prawdy na temat tego, co myślę, na temat odzyskiwania Twojej byłej. Kiedy słyszę o koncepcji odzyskiwania byłej, to zagłębiam się zawsze w temat odrobinę dalej, co powoduje to, że ty chcesz odzyskać byłą. Hmm. Czy to była najbardziej wyjątkowa kobieta twojego życia i stwierdziłeś nagle, że bez niej twoje życie nie ma smaku i musisz zrobić wszystko, żeby ją odzyskać? Czy to właśnie jest ten powód? Bo prawdę mówiąc, trzy czwarte albo więcej z osób, które chcą odzyskać byłą, mają ze sobą coś wspólnego. Mianowicie te ich kobiety, które mieli, nie były wybrankami ich życia. Zresztą w ogóle kim jest wybranka twojego życia? Na tym świecie pół populacji zajmują kobiety. Kiedy tylko wyjrzę z balkonu, to widzę setki pięknych kobiet. Są mądre, często są przedsiębiorcze, niektóre z nich są uczuciowe, inne mniej. Od wyboru do koloru. Dlaczego ja mam uwierzyć w to, że tamta kobieta, z którą byłeś, jest najbardziej wyjątkową kobietą twojego życia, nigdy takiej nie poznałeś i prawdopodobnie wątpisz, czy kiedykolwiek taką poznasz. To jest jedna wielka, pieprzona iluzja. Nie wierzę w takie bzdury. Nic takiego nie ma. Nie znaczy to, że nie wierzę w coś, co jest relacją opartą na innych warunkach niż te wcześniej, bo kobieta nadaje się, bo jest wyjątkowa w pewien sposób dla ciebie. Okej, w porządku. Jednak bardzo często mylisz się w tym względzie. Tym bardziej, jeśli nie poznałeś, nie wiem, pół tysiąca kobiet, albo nawet trochę mniej, czy więcej, to co ty możesz wiedzieć o tym, jakie kobiety są dla ciebie dobre? Bardzo, ale zobacz, bardzo często jest tak, że te, ci faceci, którzy już pytają o tą swoją byłą, nigdy to nie są faceci, którzy mieli sporo kobiet. Nie są to tacy faceci, są to faceci, którzy mieli ich bardzo, bardzo mało i to jest właśnie powodem, dlaczego tak bardzo próbują ją teraz odzyskać. Co jest powodem? Powodem jest strach przed tym, że nie dadzą rady mieć znów czegoś takiego, co mieli wcześniej. Wątpią w siebie. Nawet jeśli myślisz, że sprawa jest inna, to bardzo często, kiedy byś zajrzał w głęboki powód swojego postępowania, to właśnie tam wylewa się na nas skarbiec prawdy na twój temat. I tam wychodzi, że prawdę mówiąc, to Z tymi kobietami nigdy ci się jakoś szczególnie nie układało i gdybyś pomyślał sobie teraz o ogromie pracy, jaki trzeba włożyć w to, żeby znów mieć kobietę, to stwierdzasz, że tamta, którą miałeś, jednak była dobra. Jednak te chwile, które były przed tym, zanim zerwaliście, to były chwile, w których można było wypić razem herbatę, w których, kurczę, no była jaka była, ale można było wysłać do niej es em es a, przychodziła do mnie, lubiła mnie. Ten seks to towarzystwo, wspólne spacery, no i teraz nagle wielką wartość uzyskują wszystkie chwile, które z nią miałeś. Każdy spacer w nocy, każde siedzenie na ławce, każde, każdy drink u ciebie. Wszystko nabiera wielkiej wartości. Tej wartości nie miało, kiedy ona była, ale to już jest kolejna sprawa, bo oczywiście targają tobą uczucia pod tytułem pies ogrodnika. Czyli bardziej doceniamy to, co tracimy w momencie, kiedy to, znaczy bardziej doceniamy to, co mieliśmy w momencie, kiedy to tracimy. I tego też powinieneś mieć e, świadomość, bo niekoniecznie wartość tego była tak duża, ale przez to, że właśnie to straciliśmy, dodajemy sztucznej wartości do tego, co było. Kolego, e, otóż tak, patrząc na tą koncepcję znacznie szerzej, naucz się patrzeć na pewne rzeczy znacznie szerzej. My ludzie jesteśmy stworzeni do tego, żeby żyć szczęśliwie. Znam takie osoby, które żyją szczęśliwie, ale jest ich, nie chcę strzelać pół procent, procent czy ile to jest. Ludzie nie potrafią żyć tak, żeby się cieszyć ze swojego życia. Wiesz, co powoduje twój smutek w momencie utracenia kobiety przez ciebie? Błędne założenia o życiu, o relacjach damsko-męskich. Nie powinniśmy przywiązywać się do rzeczy, które są, nie są stałe. Zobacz, oddajesz komuś swoje szczęście, tworząc sobie wzór i regułę, że jest ci to potrzebne do tego, żeby być szczęśliwy. Nie można powiedzieć nigdy o żadnym drugim człowieku, że jest ci potrzebny do szczęścia. To jest kompletna bzdura spieprzonych romantycznych filmów. Nie można powiedzieć, że jakiś przedmiot albo zawód daje ci szczęście. Nawet jak kochasz coś robić i czerpiesz bardzo dużo szczęścia z realizowania się w jakimś kierunku, to też nie od tego zależy twoje szczęście. Powinieneś troszkę bardziej uniwersalny sposób postrzegania rzeczywistości i tego szczęścia z niego płynącego przybrać, po to, żebyś mógł uśmiechać się każdego dnia. Nie możesz powiedzieć drugiej osobie, że jest ci potrzebna do tego, żebyś czuł się szczęśliwy, bo zwyczajnie tej osoby może nie być. Może nie być jej przez tydzień, miesiąc twojego życia, albo może zejść z tego świata prędzej niż ty. I co wtedy? Czy my, ludzie, jesteśmy tak złożeni, że wtedy musimy cierpieć? Nie, błędne założenie. Przywiązałem się do czegoś, co jest ulotne.
Gwarantujesz sobie cierpienie w tym momencie. Słyszałem nawet o swojego rodzaju szkoleniach, na które zabiera się swoje najbardziej cenione przedmioty, żeby je tam oddać komuś. Po to, żeby doznać tego wewnętrznego rozdarcia płynącego z tego, że już oddajesz coś, co było tobie tak bliskie. Ale to ćwiczenie jest bardzo dobre, bo pokazuje tobie, znaczy zmusza ciebie do tego, żebyś zrozumiał prawdziwy sens tego, skąd to uczucie szczęścia brać. Jak można alternatywnie pobierać szczęście bez swojej kobiety? Jakie może być inne założenie, które by się na przykład sprawdziło tak, żeby to szczęście zawsze odczuwać? Tak samo jak wychodzisz na kobiety i uzależniasz swoje poczucie zadowolenia od tego, czy dzisiaj wrócisz z jakąś kobietą, czy zdobędziesz numer telefonu i tak dalej, i tak dalej. Ja nigdy sobie takich ograniczających założeń nie robiłem. I zawsze mam light. Jak widzę bardzo, jakby pracując z facetami, jakie oni mają nastawienie. Jakby to była sprawa życia i śmierci, wychodzą poznać jakąś dziewczynę, potem okazuje się, że dzisiaj nie poznali, mieli za słabego skilla, za mało się wydarzyło i myślą, że jest do dupy. No i założyli sobie oczywiście coś, uzależnili swoje szczęście od czegoś, nad czym nie mają kontroli. Dlaczego nie masz kontroli nad tym, jak pójdzie ci z laskami, gdy dzisiaj na nie wyjdziesz? Dlatego nie masz kontroli, bo jeszcze zależy to od tej kobiety i od okoliczności, na które ty wpływu niestety nie masz. Dlatego lepiej uzależnić jest to szczęście od czegoś, na co masz wpływ. Ja osobiście, gdybym miał wyjść na podryw, założyłbym sobie osiągnięcie szczęścia wynikłe z tego, że będę podchodził, próbował. Jaki ja jestem super koleś, że ja walczę w tym momencie, gdy inni teraz siedzą w domu i pierdzą w fotel. Ja wyszedłem na laski, ubrałem się fajnie, tego mogę być pewien, że jutro to zrobię, bo zależy to tylko ode mnie. Mogę być tego pewien, więc na tym opieram szczęście, z tego czerpię zadowolenie. Jutro będę rozmawiał z kobietami, to będzie po prostu super uczucie. Nie wiem, czy wrócę z jakąś, nie wiem, czy poznam jakąś na tyle, że będę z nią miał potem później stały kontakt. Wiem jedno. Na pewno będę rozmawiał z kobietami następnego dnia, będę mógł być blisko nich, czuć ich zapach, patrzeć im w oczy, flirtować i tak dalej. Tego mogę być pewien, bo będę podchodził, więc siłą rzeczy ona musi się odezwać, musi mi coś odpowiedzieć, muszę zobaczyć jej spojrzenie, tak? Więc ja się z tego cieszę i nigdy się nie wtedy nie zawodzę, bo ja wychodzę cieszyć się tym, po co idę, a oczywiście gdy dostanę więcej, to dostanę. Tak samo jest tutaj. Uzależniasz yy, swoje szczęście od tego, że ta kobieta musi być w twoim życiu. Ja ci powiem jedną rzecz. Jeśli ty bez tej kobiety nie potrafisz być szczęśliwy, to nie zasługujesz na żadną kobietę. I ja też nie chcę, żebyś ją miał do czasu, aż się nie ogarniesz.
Szkoda jest fajnych dziewczyn na kolesi, którzy chodzą z połową swojej energii życiowej, dopóki kurczę nie poznają jakiejś laski, bo oni dopiero wtedy nabywają wigoru i siły. Owszem, towarzystwo kobiet jest spoko. O, jeśli w nim się przebywa, to czujesz się w pewien sposób wyjątkowy, poznajesz siebie i tak dalej i tak dalej, tak? Znamy to. Ale jeśli nie masz tej kobiety, to ty masz być pocieszony, masz być zadowolony, masz być zrealizowany. Masz czerpać ze swoich pasji. Kurde, zrób coś fajnego, co zawsze chciałeś, co uwalnia endorfiny, tak jakbyś wygrał w totka. No i ciesz się tym, że jesteś, kurczę, singlem. Niezależnie od tego, jaką masz sytuację, zawsze jest powód, żeby się cieszyć. Nie masz tej swojej dziewczyny? Matko Święta, jestem sam, mogę robić wszystko. Gdybym chciał teraz spędzić czas z inną kobietą albo z koleżanką, gdzie moja ex ciągle wypominała mi, że nie mogę się z nimi spotykać, to w tej chwili ona nie może mieć do mnie pretensji. Jak jest fajnie, jestem niezależny. Mało to, mogę się rozwijać. A jeśli jeszcze będę chciał sobie takie głupie czy niegłupie życzenie wymyślić w tym życiu, żeby, żeby mieć jeszcze lepszą, jeszcze piękniejszą kobietę, to kurde, mogę to zrealizować. Czy ja umrę jutro, czy za miesiąc? No chyba nie. Raczej nie. Statystycznie się, statystycznie do tego podchodząc, raczej nie umrę jutro. Więc mam czas. Od jutra mogę zacząć zmiany, o jakich mi się marzyło. Mogę się ogarnąć, być najlepszą wersją siebie, kiedy mogę inwestować w siebie, mogę zacząć ćwiczyć, mogę chodzić na siłownię, mogę rozwijać ciało, umysł, czytać książki, zdobywać karierę i te wszystkie kobiety, o jakich marzyłem, albo jedną, albo rozwijać się dla tej jednej. Możesz robić wszystko, czego nie mogłeś robić wcześniej, kiedy byłeś ze swoją ex, bo w pewien sposób bycie w związku też ogranicza. I wtedy, jeśli ty nabierzesz takiego wigoru, ja z takim wigorem generalnie każdego dnia chodzę i mam nie jedną kobietę, która chciałaby wejść ze mną w związek. Cała koncepcja odzyskiwania byłych w przeważającej olbrzymio większości to jest po prostu problem z tobą. Jest to problem, który jest w tobie, bo to jest, uważam, piękna chwila, kiedy kobieta z tobą zrywa. Jest to piękna chwila, bo gdyby z tobą nie zerwała, nie widziałbyś, jaki jesteś kiepski. Kiedy ona z tobą zrywa, to znaczy, że jest to taki piękny sygnał, że ty nie postępujesz w życiu tak, jak powinieneś. To znaczy nie myślisz o życiu tak, jak powinieneś. I dostajesz, że tak powie, że tak powiem, efekt swojej pracy, albo właśnie braku tej pracy. Gdyby ona z tobą nie zerwała, to prawdopodobnie nie wiedziałbyś, że ty więcej zabierasz niż dajesz w tym związku. No bo oczywiście, kiedy chcesz odzyskać byłą, prawdopodobnie ona rzuciła ciebie, a nie ty ją i nagle zdecydowałeś, że jednak była super, tak? Przeważnie to kobieta z tobą zrywa, a ona ma jakiś powód. To wszystko służy cze- czemuś, on, to macie czegoś nauczyć. Ale kiedy nauczysz się sam cieszyć z życia, nie uzależniając swojego szczęścia od kobiety, to one chętniej ciągną do twojego życia, a ty wtedy nie chcesz już tak łatwo z pierwszą lepszą kobietą wejść w związek. Czy z taką nawet, z którą ci się fajnie gada, bo ty czujesz to, że niekoniecznie dostaniesz od niej tak wiele, jak wydawało ci się, że kobiety potrafią dać tobie wcześniej.
Trzeba zdjąć klapki z oczu i zobaczyć, gdzie jest, yy, gdzie jest smak życia. Czy on jest w związku z konkretną jedną kobietą, czy ten smak życia jest, kiedy budzisz się rano, w każdym dniu i w każdej chwili. Bo jak zdasz sobie sprawę z tego, że on właśnie jest w każdej chwili twojego dnia, przy myciu naczyń, przy robieniu obiadu, przy spacerze, przy wykonywaniu twoich pasji, kiedy nauczysz się cieszyć i być pełnią właśnie bez kobiety, no to wtedy ona będzie chciała z tobą być. Bardzo często wrócić do ciebie. To jest tak, że facet po rzuceniu dziewczyny nagle zaczyna rozglądać się za innymi, zaczyna dbać o siebie, rozwijać sylwetkę, chodzić na imprezy i wtedy czasami one odzywają się później i chcą z nim kontaktu, bo to w nich się znowuż te wszystkie gówniane uczucia rodzą pod tytułem pies ogrodnika, że kurczę, on sobie radzi beze mnie, on teraz jest bardziej atrakcyjny, bo mi ucieka, bo nie wydzwania już tylko do mnie, wreszcie są w jego życiu jakieś inne dziewczyny, albo chce je, chce je mieć, a ja wtedy czuję się zagrożona, jestem kobietą, chcę rywalizować, chcę zobaczyć, czy jeszcze mogę go mieć. No i potem się pałeczka, znaczy odmieniają się losy. Ale ty już wtedy nie chcesz wrócić do swojej byłej, bo okazuje się, że ona wcale nie jest taka wyjątkowa. Są pewne sposoby, nie lubię, nie lubię w ogóle tego tematu, nie lubię rozmawiać o powrotach, bo bardzo często właśnie podsycone jest to pobudkami, które są kiepskie na starcie. Dlatego napisałem o tym jednego ebooka kiedyś, w którym zawarłem to, co myślę na temat odzyskiwania, jak to robić, jakich technik użyć. Jeśli mam to zareklamować, to jest to dobry moment. Jak zdobyć dziewczynę, która Ci się podoba. W linku jest opis. Tam znajdziesz moje strategie na temat zdobywania kobiet. W zasadzie nie miałem nawet tego reklamować, ale jak już jesteśmy przy okazji, to powiem Tobie, że tam jest tak jakby moje przepisy, tam są moje przepisy na temat um, uwolnienia się emocjonalnego, jak to zrobić, żeby o niej nie myśleć, żeby sobie poradzić z tymi emocjami, a potem jakie kroki poczynić do tego, żeby e, tą kobietę odzyskać. Oczywiście moje nastawienie, które tutaj jest e, bardzo widoczne, jest jakie jest. Uważam, że nie powinno się powracać, a dla tych wszystkich, którzy się upierają, że jednak powracać, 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 bo z jakiegoś powodu może faktycznie to była ta jedyna, no to zobaczcie, co mam do powiedzenia w tym e-booku. Do usłyszenia w następnym filmie.